No to witajcie, moi drodzy, na zajutrz. A więc tak, tutaj widzicie jest ta orka, którą wykonywałem, chyba też tutaj widzieliście. I ta oreczka jest zawałowana wałami posiewnymi, no Crossclick Cambridge. Zobaczcie, tutaj gdzie pług nie wchodził jest troszeczkę gorzej, gdzieś tam nierówno, ale tak poza tym no powiedzmy płasko, nie ma bryłek i tak dalej. Także ten system uprawy, no robiliśmy, o Jezu, paręnaście lat temu. No jakoś to tam wychodziło. W międzyczasie tutaj popadało jakieś u nas, czyli powiedzmy tak w linii prostej 4-5 km stąd popadało wczoraj 3,5 litra. No i w zasadzie warunki do siewu, pomimo tych skromnych opadów deszczu, bardzo, bardzo fajne. No także wiadomo, z rana przeczepianie, tankowanie, smarowanie i tak dalej, i tak dalej. No i, ale działamy, działamy, siejemy, no i warunki do siewu, tak jak widać, piękne. Jeszcze tutaj zajechałem jakąś godzinę temu na polu, no to było wszystko mokre, a teraz słoneczko ładnie świeci i powiedzmy już tutaj ten pierwsza wierzchnia warstwa gleby gdzieś tam przesuszyła się i jest naprawdę bajka. Siejemy na jakieś 3 cm, brona wirnikowa jest pogłębiona, wiadomo, żeby równała te wszystkie tutaj nierówności. Tutaj, o, tak jak tutaj gdzieś była ścieżka, pług nie zawsze wchodził tak jak powinien, widać jakieś resztki pożniwne, które zostały, a tak poza tym myślę, że jest bardzo ładnie. Spodziewałem się szczerze, że będzie dużo gorzej, będzie dużo więcej równania. Okej, tam teraz zatankowane, materiał siewny z ładowarką przywieziony, tata w międzyczasie znowu jedzie po wały, jedzie robić pozostałe pola. I przypuszczam, że jutro tutaj też będzie zawałowane posiewnie, gdzie tutaj troszeczkę przez nie wiadomo z wierzchu. Dzisiaj chyba, która jest 12:30, dzisiaj już wszystkiego nie zasieję, ale będę się starał zasiać to pole i tam jeszcze 9 hektarów, a po ciemku sianie, wiecie jak to tam jest, tak jak jest możliwość nie siania, no to lepiej nie siać i nie kusić losu. Po jasnemu wszystko zawsze widać, no i żebyśmy nie zrobili jakiegoś chochlika. Dobra, tutaj teraz idziemy na tą górkę, to jeszcze wam pokażę, tam jest bardzo, bardzo mocna ziemia. No i oczywiście zacienienie, także też gorsze przesychanie. Obawiałem się, że tutaj naprawdę będzie ogromne kartoflisko, ale też jest jako tako zrobione i ten siew jest no całkiem, całkiem niezły. Dzisiaj mamy który? 17 października. No, czyli za 4 dni imprezka. Serdecznie zapraszam. Dni pola. O, zobaczcie. A tutaj, gdzie cień, no to ciastolinka niesamowita. No ale później gdzieś na końcu zrobimy też ten poprzeczniak. Fajne w kukurydzy jest to, że ona zrobi taką fajną strukturkę. Nawet jak gleba jest bardzo, bardzo mocna, to gdzieś tam po tych uprawkach ona fajnie się uprawia.
Tutaj też muszę, teraz jestem pełny, muszę uważać, żeby gdzieś tam przy cofaniu nie zapchać redlic talerzowych. Dobra. Tak, ostatnio sialiśmy bezorkowo. I wiadomo, bezorkowo jednak jest dużo bardziej zbita, czy nie jest po prostu tak dobrze spulchniona gleba. Także też tutaj obroty, po prostu docisk redlic zmniejszyłem dość mocno. W zasadzie tak jak po orce, docisk redlic jest praktycznie na minimum i wtedy ona sieje gdzieś na te tam 3 cm mniej więcej. No okej, tata jeszcze nie dojechał, no ale nie będziemy czekać i nic nie robić, także wjeżdżamy w taką mocną glinę bezpośrednio w orkę. No i efekt jest, myślę, całkiem fajny. Jakieś bryłki są, ale ziarno jest przykryte. No i też będzie to zawałowane, także przygniecione, lepsze podsiąkanie. No i mam nadzieję, że będzie dobrze. Tutaj środkiem robi się dość duży kopiec ziemi. Kopiec ziemi pod broną wirnikową, także nadmiary gdzieś tam tej ziemi uchodzą pod koła, także też jest bardzo wyrównanie. No jadę wolno, no ale mówię co tam, lepiej zrobić to bardzo dokładnie niż źle. A mówię znowu, to 1 km na godzinę też nie zbawi, czyli pracujemy gdzieś 5,5 km na godzinę w tej chwili. A obciążenie silnika 62, paliwo 24. Jakbyśmy jechali na płytko i w uprawie bezorkowej, wtedy jedziemy powiedzmy te 9,5 km na godzinę. No i te zużycie paliwa chwilowe też jest nawet o 10 litrów na godzinę niższe. No dobra, tutaj już sobie klin wyrobiliśmy obok. No tutaj z przodu jest bardzo mocna ziemia, a tutaj jest lżejsza. No i też super wszystko ładnie wyrównane, także no jestem zadowolony. Wychodzi lepiej niż nawet myślałem, że wyjdzie, także jak najbardziej na plus. Lecimy dalej. Okej, przyjechały wały, zobaczcie. Trochę skaczą oczywiście po tej najmocniejszej ziemi, ale przyklepują całość. No i niszczą powiedzmy te bryłki. Też dodatkowym plusem tego rozwiązania jest to, że spada mi spalanie. Można powiedzieć, że 5 litrów na hektar ja spalam jej. No a przypuszczam, że hektar zawałowania no to jest poniżej tej wartości, także nawet jeden przejazd dodatkowy, ale gdzieś tam oszczędzamy to paliwo. Po prostu siewnik się nie topi, brona wirnikowa ma mniej pracy, w środku tej brony wirnikowej zdecydowanie mniej masy się przywija, no i całość oczywiście wychodzi szybciej, no i taniej.
No i mogę spokojnie jeździć gdzieś tam jeden bieg wyżej. Także tutaj, gdzie jest lekka ziemia, nie ma tych dużych brył, około 8 km na godzinę, a tam powiedzmy na tej bardzo mocnej ziemi gdzieś tam koło 7, a tak bym jechał 7 i 6 odpowiednio, także szybciej i taniej. To jeszcze zerkniemy, na jakiej głębokości jest tutaj posiane. O, ładnie pulchne. O. Jakieś 4 cm gdzieś to dognieciemy, później tak powiedzmy wał. No, jakieś będzie 2-3 cm, także idealnie. Tutaj jesteśmy w tym miejscu, gdzie jest no, najsłabsza ziemia, taka leciutka, nie wiem, piątka. Nie wiem, może jest lepiej, czwarta B, trudno ocenić. Tutaj też siejemy cały czas te Sacramento odmianę. Czyli ta odmiana, która mi super wychodziła właśnie na tych słabszych stanowiskach. No i jestem ciekaw, jak tutaj się zachowa. De facto tutaj by pasowało bardziej pszenżyto, aczkolwiek dla jakichś tam 2 hektarów w gospodarstwie nie będę specjalnie pszenżyta siał, bo to wiadomo, dodatkowa gromadka, dodatkowa logistyka i tak dalej, i tak dalej. A tak to będzie tylko pszenica i w tym roku na tych słabszych stanowiskach kukurydza bez pszenżyta, a na lepszych no to pozostaje tylko pszenica. Także zobaczymy, co tu jest. Ewentualnie tutaj jeszcze pH do wyregulowania, także pewnie pojedzie gdzieś tam po pracach i po sprzedażowym okresie kukurydzy jakieś tam wapno granulowane jeszcze pogłównie, żeby spokojnie tam przez zimę się rozpuszczało. Tutaj, gdzie te wały powiedzmy jest, znaczy orka była bardziej wyrównana, wiadomo, na lekkiej ziemi, wały ładnie to wszystko ugniotły równiutko, no to lecimy 10 km na godzinę, także tak optymalnie powiedzmy, jak tam normalnie sieje. Dzisiaj zasialiśmy 6,70, 6,70, a mamy jakieś 8,5 hektara tego Sacramento, także pewnie tam siejemy do końca tego tam płotu. Tu poprzeczniak i wtedy chcę całe pole dookoła jeszcze poprzeczniak zrobić z tego względu po prostu, że to jest odmiana pszenicy oścista i żeby gdzieś tam powiedzmy tę zwierzynę gdzieś tam już po wykłoszeniu pszenicy zmylić, że tutaj po prostu wszędzie jest ta oścista i żeby ona tutaj szkód jakichś dodatkowych nie robiła. Godzina 17, także kończymy to pole. Zostało pewnie około 4,5-5 hektarów, także dzisiaj na spokojnie to skończymy. I tamte 5 hektarów około na spokojnie jutro z rana tutaj przyjedziemy i dokończymy.
W dalszej części pola Euforia. No i tak w zasadzie pewnie was razi teraz. Tak w zasadzie tutaj miało być do końca Sacramento, Euforia tam dalej, no ale gdzieś tam wyszło jak wyszło, także tutaj będzie dalej Euforia i na tamtym polu. I jeszcze mam chyba Willema chyba właśnie na tą najmocniejszą część pola, tam gdzie jeszcze są te poletka kukurydzy. No i chyba mi zbraknie jeszcze z 500 kilo, także zobaczymy, co tam dokupimy, czy jeszcze Euforię, czy tego Willema. No zobaczymy.